Wracam do stoczni i czuję, że to domknięcie pewnego rozdziału w moim życiu. Zrobiłem, doświadczyłem ciekawej przygody. Um, ponad półrocznej przygody, w której byłem, zmieniłem kompletnie kierunek swój zawodowy i byłem montażystą. W międzyczasie skumałem, że nie chcę tego robić stricte zarobkowo, bo, bo utożsamiam się jako, jako twórca i wolę tą energię kreatywną wkładać po prostu w jakieś swoje projekty, w swoją twórczość, aniżeli w byle co. I, a, i w sumie te ostatnie pół roku były chyba najprawdziwszymi miesiącami w moim życiu. Strasznie dużo się wydarzyło przez to pół roku i jestem w szoku, jak, jak bardzo, jak, z jaką dojrzałością z tego wychodzę, z, ilo-, z jaką ilością wiedzy też z tego wychodzę. A jestem za wszystko wdzięczny, nie cofnąłbym czasu. Różne trudne momenty mnie mm, spotkały i nauczyły mnie również wiele. Z każdych, z każdej sytuacji, która, z którą się spotkałem, udało mi się sobie poradzić. Poradziłem sobie. Um, i no było ciekawie. Było ciekawie. Teraz wracam w to samo miejsce, z którego wcześniej uciekłem i jawiło mi się jako po prostu um, ograniczające mnie. Mm, I paradoksalnie teraz patrzę na to jak na, na to miejsce, jak na, jak na błogosławieństwo i na coś, co mi zapewni stabilność, której teraz potrzebuję, by, by dalej móc tworzyć. Um, dużo się zmieniło. Nagrywam to po polsku, bo miałem dużą blokadę, żeby, Znowu zacząć nagrywać. Pierwszy raz w życiu w ogóle nagrałem trzydzieści dziewięć filmów pod rząd. Um, to było ciekawe doświadczenie. A zwieńczyłem to takim w sumie sporym projektem. W międzyczasie też miałem, powiedzmy, takie breakthrough, um, które dosyć mocno wpłynęły na, na to, jak postrzegam siebie w świecie. A w pozytywny sposób zbudowało to, znaczy pomogło mi to podbudować też swoją męskość i <laughs> nie chcę brzmieć mądrze, po prostu włączyłem play i, i wstawiam ten filmik taki, jaki będzie, bo, bo jest to ruch w stronę reaktywacji po prostu mojej, mojej obecności, mojej twórczości, a, którą odkrywam i chcę dalej rozwijać, bo czuję, że to jest kierunek, w którym chcę się w dalszym ciągu doskonalić i, i poznawać. I ten film może trochę nie mieć sensu, ale to, ale to nie ma mieć sensu. To jest po prostu ruch, który ma mi zapewnić momentum do tego, by dalej tworzyć. Um, bo teraz byłem w letargu i po prostu nie wiedziałem trochę, jak się z niego wykaraskać. I od samego początku, jak podjąłem decyzję, w zasadzie to od samego początku tego kanału miotałem się między decyzją, w jakim języku nagrywać i, i nagrywałem na początku po polsku, potem po angielsku i teraz znowu po polsku. I myślałem, że, że skrzywdzi to, że algorytm mnie skrzywdzi i ukarze, że tak właśnie robię, ale, ale mam to w dupie totalnie, bo przestałem, nie jestem nastawiony w tym momencie na nic konkretnego, bo sam nie wiem, do czego dążę. Wiem natomiast, że to jest po prostu kierunek, którym i droga, którą dalej chcę podążać. I stąd właśnie ten film. Um, podejrzewam, że dużą część moich subskrybentów i widzów to w dalszym ciągu Polacy, a więc możecie mieć małe zaskoczenie, że mnie widzicie i słyszycie po polsku. Ja się w sumie cieszę, bo o wiele łatwiej jest mi się w bardziej wysublimowany sposób wyrazić po prostu i, i mówić, a, wiadomo, bardziej swobodnie.
No i, i taki to jest właśnie pierwszy filmik. Um, w sumie niewiele powiedziałem, a, ale, ale o to w tym filmiku właśnie wchodzi, o to w tym filmiku właśnie chodzi i, i wstawiam go takiego, jakim jest, bo, bo to momentum, które właśnie zaczynam budować. I chcę tak wstawiać teraz filmy um, przynajmniej raz w tygodniu. Będą po polsku, będę mówić o... Mam przygotowaną listę paru tematów. A dzisiejszym filmem miało być po prostu takie w zasadzie ustosunkowanie się do, do tego, że właśnie wracam do mojej starej pracy. Natomiast będzie to inne stanowisko, więc znaczy tak to sobie wymyśliłem, żeby mieć um, po prostu zwykłą pracę. Okazuje się, że e, no nie miałem tyle szczęścia, co, co myślałem, że będę mieć, ale próbowałem i nikt mi tego nie, nie odejmie, tego, że próbowałem mm, iść, iść w swoją stronę. Ale teraz się cieszę, że, że wracam do zwykłej pracy na pełen etat, bo to tak naprawdę zapewni mi przestrzeń do tego, by móc dalej tworzyć, a to jest dla mnie w zasadzie najważniejsze teraz w życiu, by mieć tą przestrzeń i środki, by, by tą twórczość dalej uskuteczniać. I, i gubię się w swoich myślach, nie wiem nawet, czy, czy to wszystko ma sens, nie musi mieć, tak jak już mówiłem, ale, ale cieszę się, że ta, ta półroczna przygoda dobiega końca i że wracam z zupełnie inną perspektywą. W międzyczasie miałem też inne prace dorywcze, więc no doświadczyłem naprawdę wielu rzeczy i to był chyba, to było chyba najbardziej intensywne pół roku w moim życiu i było genialnie, było super, jakby było zajebiście. I cieszę się, że teraz um, zamykam ten rozdział i rozpoczynam kolejny. I co, fajnie, że jesteś, dzięki, że, że mnie oglądasz. Um, I do następnego. Trzymaj się, cześć.